Każda opona powinna mieć oznaczenie, kiedy została wyprodukowana. Pomaga to w określeniu jej tak zwanego terminu przydatności i fabrykę, w której powstała. Data produkcji zawiera się w kodzie D O T umieszczonym na boku opony. Trzy lub cztery ostatnie cyfry wchodzące w skład kodu oznaczają datę produkcji. Kod trzycyfrowy dotyczy opon wyprodukowanych przed rokiem dwutysięcznym. Dwie pierwsze cyfry określają tydzień produkcji, ostatnia zaś rok w dekadzie. Na naszym przykładzie sto pięćdziesiąt dziewięć oznacza, że opona została wyprodukowana w piętnastym tygodniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. W zapisie trzycyfrowym nie można było mieć pewności, o którą datę konkretnie chodzi, dlatego w dwutysięcznym roku dodano czwartą cyfrę. W naszym przypadku czterocyfrowe oznaczenie czterdzieści siedem dwanaście informuje o oponie wyprodukowanej w czterdziestym siódmym tygodniu dwa tysiące dwunastego roku. Za pełnowartościowe ogumienie uważa się opony nie starsze niż trzydzieści sześć miesięcy od daty produkcji. Opona, jeśli jest odpowiednio przechowywana, może wówczas zachować w pełni swoje pierwotne parametry. Dlatego też ważne jest kupowanie opon z pewnego źródła. Sprawdź, co jeszcze warto wiedzieć.